Święty Duch, dziś przeniknie mnie i niech zawsze już gości w duszy mej. I niech spadnie deszcz błogosławieństw Ojcze, obmyj mnie. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Przemień smutku czas. I niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych. Ojcze, obmyj mnie. Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty Duch, dziś przeniknie mnie
Dziś przeniknie mnie
i niech zawsze już gości w duszy mej.
Gości w duszy mej.
I niech spadnie deszcz
Spadnie deszcz
błogosławieństw Twych.
Błogosławieństw Twych.
Ojcze, obmyj mnie.
Ojcze, obmyj mnie.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Działaj z mocą w nas.
Działaj z mocą w nas.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Przemień smutku czas.
Przemień smutku czas.
I niech spadnie deszcz błogosławieństw Twych.
Błogosławieństw Twych.
Boże, obmyj mnie.
Ojcze, obmyj mnie.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Niech Twój Święty Duch
Niech Twój Święty Duch
dziś przeniknie mnie
dziś przeniknie mnie
i niech zawsze już
i niech zawsze już
gości w duszy mej.
gości w duszy mej.
I niech spadnie deszcz
I niech spadnie deszcz
błogosławieństw Twych.
Błogosławieństw Twych.
Ojcze, obmyj mnie.
Ojcze, obmyj mnie.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Działaj z mocą w nas.
Działaj z mocą w nas.
Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, przyjdź.
Przemień smutku czas.
Przemień smutku czas.
I niech spadnie deszcz
I niech spadnie deszcz
błogosławieństw Twych.
Błogosławieństw Twych.
Ojcze, obmyj mnie. Ojcze, obmyj mnie. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Moi drodzy, jeżeli przeglądaliście folderki i zobaczyliście, że dzisiaj ma być ksiądz prowincjał, może dla wielu z Was, może nawet dla większości z Was jest to jakieś słowo nieznane, kto to jest ten prowincjał. Wiecie, że sercanie, czyli zakonnicy, no to trochę inaczej się rządzą innymi prawami, czy innymi rzeczami, mają swoją nazwę, sercanie, sutanna, ten sznur. I prowincjał to jest taki nasz biskup dla sercanów. Więc tak jak mieliśmy biskupa diecezji lubelskiej, tak teraz mamy naszego biskupa sercanów, księdza prowincjała Tadeusza Michałka. Przywitajmy go. To są pierwsze oklaski dla niego. Myślę, że za chwilę zabrzmią drugie, ponieważ ksiądz obecny prowincjał Tadeusz Michałek, jak już to było wspomniane, był też jednym z tych, którzy sobie zamarzyli, żeby właśnie sercanie tworzyli takie małe T Z, to było to szesnaście lat temu i też przez wiele lat był tutaj twórcą tych dni młodzieży i też tutaj i fizycznie modlitwę tworzył te sercańskie Dni Młodych. Drogi księże prowincjale, gromadzimy się tutaj grupą ponad ośmiuset uczestników i animatorów, księży, księży sercanów, księży z diecezji lubelskiej, z innych diecezji, sióstr zakonnych, animatorów świeckich, prowadzących warsztaty i młodzieży, która tutaj przybyła z całej Polski, która przybyła tutaj z diecezji lubelskiej. Gromadzimy się tutaj, rozważając przez te dni temat błogosławieni cisi. Przez kolejne dni zastanawialiśmy się, co to znaczy być tym cichym. Tu można poczytać, jakie były te nasze rozważania. A dzisiaj gromadzimy się wokół serca Bożego, bo przecież I prosimy, żebyś odprawił tą mszę świętą.